Na pewno kiedyś widziałeś TikToki z reklamą serwera. Dzisiaj sprawdzimy sobie kilka z nich i zobaczymy, czy opłaca się na takie wbijać. Na 20 like zrobimy kolejny taki odcinek, a teraz strzel suba, bo gonimy miasteczko Bakałarzewo, gdzie niewiele nam brakuje.
Zauważyłem gracza, który był jakimś cudem poza mapą. Był on obok wędrownego handlarza. Okazało się, że dokonywał nielegalnych transakcji. Wymieniał mniej warte emeraldy na najdroższy blok – lód. Postanowiłem go ukarać.
Fajnemc.pl, więc wpiszmy register. <coughs> Twoje hasło jest za krótkie. A, no dobra. Może to będzie dłuższe. O, mówiłem. Idźmy na Elytra Box, ponieważ oceniamy Box PvP i będziemy oceniać serwery w czterech kategoriach, czyli estetyka, funkcjonalność, liczba graczy oraz płynność serwera. Czy jest tu jakaś płynność? No, powiem tak, mam 1500 pingu. Nie mam pojęcia, dlaczego mam 1500 pingu. No, ale okej. No, płynność serwera, no to 2 na 10. No, jak mamy tyle pingu, nie? Następną kategorią jest liczba graczy. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu, beze mnie pięciu, więc tutaj dajemy no również 2 na 10, więc no na razie serwer się nie popisał. Kolejną rzeczą estetyka serwera. Zobaczmy estetykę serwera. Tutaj mamy jakiś sklep, tu są villagerzy, waluta i wymiany, narzędzia. Dobra, ogólnie kolorowo za dużo jest tutaj tych hologramów. Te hologramy strasznie psują rozgrywkę. O Boże, ja powinienem tu robić kategorię jeszcze pay to win. Patrzcie, ile jest tych skrzynek. Oni tu ostro lecą na kasę. Masakra. Nie spodziewałem się tylu skrzynek. No, ogólnie serwer robił maksymalnie do 5 skrzynek, a tutaj jest raz, dwa, trzy,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12 skrzynek premium. Tu jest również strefa AFK, gdzie wchodzimy. No, strefa AFK jest akurat fajna. Zobaczmy, czy widać tutaj pluginy. Plugins.pl, ale przy tabowaniu i tak widać wszystkie pluginy, więc no niestety nie zablokowali tego. Jak tu wygląda strefa PvP? Wejdźmy tu. Tryb się nazywa Elytra PvP, a na start nie dostajemy żadnej elytry, więc to już jest na pewno minus. Więc funkcjonalność, no jeden punkcik mniej na pewno. Teleportacja na spawn 5 sekund, również funkcjonalność jest słaba. Klucze możesz również kupić na item shop. Klucze można kupywać za odłamki. Ej, dobra, okej. Może już nie lecą na kasę, no bo klucze można kupić za odłamki, co nie?
Jak tu kupić elytrę? Elytry za 4 monety. Tu jest jakaś warp kopalnia. Zobaczmy warp. Nie ma żadnych warpów. Jest taka właśnie oto taka kopalnia. Ona jest, tak powiem, średnia, rzecz biorąc. No nie ma tutaj nic za bardzo ciekawego. I ogólnie, no funkcjonalność jest 6, estetyka, no to jest tutaj będzie tragiczne, estetyka jest, dajemy 3 na 10, za dużo hologramów, nie ma żadnych, no kolorystyka też również, tu są wszystkie chyba kolory, tu jest czerwony, żółty, jasny żółty, ciemny żółty, ciemno-niebieski, zielony. Widzimy się przy kolejnym serwerze Box PvP z TikToka.
Bubr kurwa! Bubr kurwa! Bubr kurwa! Bubr kurwa! Bubr kurwa! Kurwa! Bubr kurwa!
Dobra, jesteśmy na lobby. Ogólnie już widać, że estetyka jest naprawdę ładniejsza. Tu kolorystyka jest dwa razy lepsza. Trident PvP oraz Box PvP, na którym jest prawie 50 graczy. Liczbę graczy mają naprawdę bardzo ładną, więc tutaj dajemy już 9 na 10, ponieważ mogą być większe serwery. 9 na 10. Powiem tak, ej, spawnik nawet spoko, taki starożytny niby, tu zamki jakieś, okej. Dostajemy w kicie Barbarian Set. Czy to jest w ogóle polski serwer? To jest polski serwer, okej. Nie wiem, czemu tutaj nazywa się to Barbarian Set i jest Protection 25. Nie wiem, czemu tego po polsku nie nazwali, ale tutaj no wszystko prawie, kurde, te nazwy po angielsku są, no powiem. No, że funkcjonalność jest troszkę słabsza. Zlecenie za zabójstwo, okej, tu widzę funkcjonalność wzrasta, jeden punkt za zadania. Tu są coiny. Okej, jest bardzo dużo rzeczy. Czy tu jest jakaś pomoc? Nie ma ukośnik pomoc, więc no słabo. Jedzenie, shulkery, wszystko to są za gemsy. Jedyny minus, do którego bym się przyczepił, to, że wszystkie te karteczki, znaczy, że wszystkie monety są takie białe karteczki i trudno rozróżnić je. Żeby potem się skapnąć, który będzie trzeba najechać i dopiero zobaczyć nazwę. No to jest taki minusik. No ale tu widzę, że jest bardzo dużo ich, więc o panie. Okej, sety. Powiem tak.
Zrobione jest potężnie. Tutaj wszyscy mają tego samego skina. Wszyscy... Dobra. War PvP. Dobra. Ładne wszystko jest. Dajemy estetyka, dajemy 8. Tu jest PvP już? Co jest? Czemu tu można się bić? Okej. Nie ma czerwonej linii. Funkcjonalność -1. No bo wiecie, widzowie, no wchodzimy sobie na czerwoną linię, żeby nikt nas nie zabił. No zobaczcie, tutaj wychodzimy i tu powinna być...
Jakoś banuje typek gremią.
I tu powinna być Jezus Maria. I tu jest czerwona linia, za którą nie powinniśmy móc się bić. No akurat to jest... Estetyka 8 na 10. Funkcjonalność 3 na 10. Liczba graczy 9 na 10 dałem. Płynność, nie, no 7 na 10. Czyli estetyka 8, funkcjonalność 3, liczba graczy 9, płynność 7. Nie, dobra, płynność 9, sorry. No i tak oto wygląda drugi serwer i widzimy się przy trzecim serwerze BOXPVP z TikToka.
Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Jestem tego pewny. W głębi duszy o tym wiem. Dzisiaj go poskromię. W rundzie tej go zabiję. Ale on
Jesteśmy na serwerze, jest łączenie, zarejestrowane jako gracz premium. Wchodzimy na serwer, lobby bardzo ładne, kolorystyka bardzo ładna. Wchodzimy na box PvP, liczba graczy, jest 21 graczy, dajemy, tam było 9, tutaj dajemy 7, no bo jest 20 graczy. Skrzynki, czy każdy serwer z TikToka ma tyle skrzynek, żeby ludzie płacili za to, czy jak? Bo nie wiem. Również tutaj wszystko jest po angielsku. Również tutaj wszystko jest po angielsku. Czemu to jest po angielsku? Turtle Armor, Nemo Armor. Dobra, ale tutaj już widzę, że monety mają lepsze. Ekonomia. Mają tu i różne, nie jest wszystko z papieru, więc tu na pewno +1. Strefa AFK. Wchodzimy na strefę AFK. To nie jest strefa AFK. No dobra. Czy tu jest strefa AFK? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Weźmy sobie kita. Kit gracz. Za 6 sekund możemy odebrać kit gracz. Ok, za 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, odbieramy. Wszystko jest ironowe. Ok, nie pytam. Siema, siema, siema. Dobra, skrzynki, dobra, ok.
No nie wiem, co tu jeszcze ocenić. No aktualnie kolorystyka jest bardzo ładna. Funkcjonalność, no nie ma za dużo setów chyba, bo tutaj zobaczcie, jest Turtle i chyba Nemo, tylko dwa sety są. To jest dla mnie dziwne, że tylko dwa sety są. Ale okej, nie będę do tego się przyczepiał, to już nie ode mnie zależy. Dwa seciki, fajnie, spoko, funkcjonalność bardzo łatwa, estetyka bardzo ładna, liczba graczy no nie jest zła. Chodźmy zabić przynajmniej jednego gracza, zobaczmy, czy są lagi, czy jest jakaś słaba płynność serwera, czy coś w tym stylu. No nie wiem, co tu więcej się przyczepić, no. Serwer, no, au. Dobra, dość miałem. Ogólnie powiem tak, nie ma tu również czerwonej linii i jest to minus kolejny, że nie ma czerwonej linii. Ej, ściany bardzo ładne mają, szczerze mówiąc. No dobra, no to oceniajmy, nie? Oceniajmy. Estetyka 8, funkcjonalność 8, liczba graczy 7, płynność 9. Więc no nie wiem, co tu więcej się przyczepić, no widzowie, lecimy do kolejnego serwera.
Ups, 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 trochę monet mi wypadło.
Koledzy, monety mi wypadają. Co jest? Portmonetkę upuściłem, chłopie.
O nie, ja też.
I am a registered sex offender.
Jestem sprawdzany.
I stuck my dick into a blender.
Skąd kopiujesz?
Your mom is a transgender.
Napis z dupy.
I am original nude sender.
Ojojoj.
Wróżka duplikacji
O.
You know that I be dominating.
jeszcze raz odwiedziła wasz tryb.
My cock and balls are rotating. I smell like go skating.
Ale że wróżka duplikacji znowu wbiła.
Between thick thighs, I'm suffocating.
<laughs> On nie wie kto?
I have a huge fucking cock.
On serio nie wie kto?
I nut inside my sock.
Nie, on myśli, że nie kopiują.
I walk around in Crocs while my dick is harder than a rock. I fuck bitches in school.
Mamy serwer, jak on się nazywał? Mushbox.pl. Wejdźmy na mushbox.pl. Czy wejdziemy na serwer? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Jesteśmy na serwerze, więc ja przełączam kamerkę i lecimy w grę. Więc tak, BOXPVP 38 osób. Wchodzimy na serwer. Uuu, spawn. Ładny, ładny spawn. Spoko. Taki pokój dziecięcy w sumie. Czy każdy serwer ma 20 skrzynek na każdym? No co ja powiem. Mamy 5 kluczy AFK, więc otwórzmy sobie. Które to jest? To jest skrzynia AFK. Otwieramy. 2. A, nie mogę. 2. 3. 4. Czy tu są tylko monety? A jeszcze ulepszone monety są. Dobra, mamy 64, 48 monet. Okej. Mamy Kill of Tygrysa. 7, 2, 7, 2. Tu jest skrzynia jakieś Tebex. Okej. Bardzo droga raczej skrzynia. Nie powiem, że nie. Okej.
Dobra. Ciekawie. Ogólnie estetyka. Zobaczmy na taba. Tab jest brzydki. No szczerze, tab jest brzydki. Nie chcę urażać, no ale no nie jest jakiś ładny. Strefa AFK, spoko, może być. Nawet fajny. Idziemy dalej. Co tu jeszcze można zobaczyć? Polskie nazwy. Funkcjonalność +1. Różne itemy, jedzenie, plecaki, bloki, elytra, zbroja tygrysa. Czy tu jest tylko jeden set? Z tego co widzę, to chyba jest tylko jeden set. Jeszcze przejdźmy się tam. No nie. Jeszcze wojownik jest. Ale nie, no nie ma tu za bardzo. Zobaczę w skrzynkach w ogóle. Co jest w tych skrzynkach? Tygrys. O, są inne sety. Warp. Warpów nie ma oczywiście. Po co komu warpy? Bezpieczna kopalnia, strefa AFK. Gdzie są sety? Bo tu jest zbroja tygrysa i tu więcej nic nie ma. Czy jest na dole? Nie ma. Może przy boksach są, co? Raczej przy boksach są. Możliwe bardzo. No nie wiem. Szczerze mówiąc, estetyka mniej daje niż było. Daje tak szósteczkę. Funkcjonalność daje piątkę. Nie, dobra, dajemy ósemkę, bo w sumie wszystko ładnie tutaj jest pokazane. Nie ma tutaj za dużo rzeczy. Za dużo tylko skrzynek jest, więc to zminusuje im punkt. No i ogólnie wszystko chyba nawet spoko jest. Dostajemy na start 5 skrzyń AFK, znaczy 5 kluczy AFK, więc no wszystko spoko, dajemy ósemeczkę. Liczba graczy jest 41 graczy, to tak jak w poprzednim dajemy tutaj ósemkę. Płynność, lagów nie widzę, TPS nie mogę zobaczyć. No, pingu też nie mam. Dajemy dziewiąteczkę, jak przy każdym serwerze. Lecimy do kolejnego serwera Box PvP.
Vapebox.eu. Jesteśmy już na serwerze. Odpalamy naszą przechwytywarkę i wchodzimy na box PvP. Jest 50 osób na serwerze, więc tutaj już dajemy w liczbę graczy już dajemy dziewiąteczkę. I teraz zobaczmy funkcjonalność. Wejdźmy tu, nie da się, ok. Wejście na AFK, pit. Strefa AFK, spoko. Funkcjonalność, spoko. Skrzynia Terbex, ok, jest skrzynka. Oczywiście, tak jak każdy serwer, 30 skrzyń. Coin, elytra, block, po angielsku oczywiście. Wszystko jest po angielsku, food, set, fruit, chest, tak, wszystko jest po angielsku, czyli funkcjonalność 1 mniej, brak czerwonej linii na dole, kolejna funkcjonalność mniej, dużo skrzyń, tragedia. Estetyka, spoko, estetyka jest nawet spoko, nie ma za dużo hologramów, ogólnie wszystko ładnie, wszystko śmiga, płynność gry, brak lagów, ping też nie skacze, czy TPS są pokazane? No raczej nie. Nic tu jakoś za bardzo nie przeszkadza. Kity, nie ma kito gracz, więc no funkcjonalność 1 mniej, więc tutaj ktoś leci na kasę. Ile tu jest w ogóle rank? Ja pierdzielę, tu jest 20 rank. Porąbane, że tutaj jest tyle rank. To jest dziwne. Zobaczmy, czy są klany. Są klany, też po angielsku. Czemu to wszystko jest po angielsku? Nie mam pojęcia. Reszta jest po polsku, tu jest po angielsku. Mamy tylko kill off, więc chodźmy warp. O, jest warp. Warp, bezpieczna strefa. Idziemy na warp, bezpieczną strefę. Zobaczmy, jak teleportacja anulowana. Ja cię zaraz anuluję. Wejdźmy sobie na warp bezpieczną. Okej, warp bezpieczna, spoko. Są tu emeraldy, są na samym końcu. Okej. Zobaczmy. Tutaj jeden chłopak kopie emeraldy, tu drugi kopie. No dobra. Można fajnie tutaj, git. Funkcjonalność, no kurde, no leci. Map clear za godzinę, kod, nie wiem, co to znaczy kod. Okej. Wszystko fajnie działa. Co mi kradniesz? No won mi stąd. Patusie. No, i git. Co za menel. Ja będę mu kradł.
No co? Fajnie tak? Fajnie tak? Fajnie tak? Ja myślę. Ogólnie, no oprócz tego gracza, to serwer jest nawet spoko, można tutaj sobie pograć. No i myślę, że tutaj jest git. Więc widzowie, serwer oceniamy. Estetyka 8, funkcjonalność 8, liczba graczy 8, no bo jest tu 40 graczy, 41, 8, płynność 9, chyba to jest topka? Top serwer? Zobaczymy. Jestem ciekawy, czemu ja mam 4 oceny, a to jest...